Cześć, witam Was ponownie. Tym razem chciałbym zaprezentować Wam kolejny produkt firmy Stardex, którym jest stardex 304. Tester wtryskiwaczy obsługujący 4 wtryskiwacze naraz. Może pracować w systemie pomiaru menzurkowego z każdym stołem probierczym <clears throat> lub w połączeniu z przepływomierzem w trybie automatycznym. W trybie automatycznym możemy testować wszystkie typy wtryskiwaczy. Posiada w swojej bazie danych również test plamy do pomp Common Rail. Po włączeniu z przepływomierzem możemy nadawać nowe kody IMA dla wtryskiwaczy Bosch elektromagnetycznych, Delphi IC2 i C3, Denso 1624 znaki. Jest to taki sztandarowy produkt firmy Stardex, taki typowy koń do roboty, który odnajdzie się w każdym zakładzie, w którym naprawia się wtryskiwacze. Budowa testera jest podobna jak nowej Ultimy. Z tyłu mamy wyjścia z płyty sterującej, wtyczkę na kabel matkę, pod spodem mamy czujnik ciśnienia, obrotomierz i trzy kanały dla zaworów DRV. Wraz z testerem dostajemy kabel matka z pinami przejściowymi na 4 wtryskiwacze, kabel do regulacji ciśnienia, do czujników ciśnienia, wtyczki do podłączenia wtryskiwaczy Denso, dwa typy, kable Delphi, dwa typy, Bosch Piezo i zwykły oraz Siemens. Dodatkowo standardowo kable do zaworów DRV. Urządzenie generalnie po otrzymaniu jest gotowe do użytkowania. W zestawie jest również myszka, klawiatura, kabel zasilający. Podłączamy do prądu, uruchamiamy i możemy rozpocząć przygodę z testowaniem wtryskiwaczy. Opcją tego testera jest stardex 403. Pokażę go w kolejnym filmiku. Jest to tester na jeden wtryskiwacz, który posiada dokładnie te same funkcje, przy czym obsługuje tylko jeden wtryskiwacz w czasie rzeczywistym. W tym momencie to wszystko. W następnym filmiku wrócę z kolejnym testerem firmy Stardex. Zaprezentuję go i opowiem, co o nim wiem i co można z nim zrobić. Pozdrawiam, do usłyszenia.